Firma Dead Stats, Dadsstuds, Dadsstuds.
Od początku? Od, y, jeszcze raz?
No.
Trochę głośniej, pamiętaj o tym, to jest ważne. Tylko nie...
Cześć moi drodzy, firma Dadsstuds, która jest sponsorem tego programu, produkuje pierwszy odcinek nowo powstałego programu w restauracji Winalow, Wilanów, Kolegiacka osiem, która nam użyczyła tego pięknego miejsca. Jesteśmy w ogrodzie, bardzo bogatym w piękną, przepiękną roślinność afrykańską i mamy ziemniaczka, od którego zaczynamy naszą prezentację. Ziemniaczek ucieramy na tarce. Jest to potrawa kuchni szwajcarskiej, nazywa się rosti. Będzie ona dodatkiem do naszego Philly cheesesteaka, rodem z Ameryki Północnej, U S A. Będziemy to smażyć na japońskiej konstrukcji zrobionej przez naszą firmę, czyli Teppanyaki Table. Będzie to kuchnia fusion, połączenie trzech lub czterech rodzajów kuchni na jednym japońskim stole teppanyaki. Olej połączony z oliwą z oliwek. Rozcieramy na tym starojapońskim stole. Ziemniaczków niczym nie przyprawiamy. Kładziemy świeże placuszki. Rozgniatamy bardzo cienko, żeby nam się dobrze dosmażyły. Solimy pieprzem i solą. Najlepiej solą morską lub himalajską, które są bardzo zdrowe. I grubo mielonym pieprzem. Główną potrawę, czyli antrykot wołowy. Dzisiaj mamy okazję jeść antrykot argentyński, który w naszej knajpie jest sprzedawany pod postacią steka i Philly cheesesteaka. Po lekkim podsmażeniu solimy i pieprzymy.
Do tego dodajemy warzywa, papryka, pieczarka, cebula i troszkę pociętego czosnku, które wstępnie solimy i pieprzymy. Dodajemy masła czosnkowego. Podlewamy jeszcze troszeczkę oliwą z oliwek. Po lekkim dopieczeniu placków przerzucamy je na drugą stronę. Warzywa lekko dusimy pod przykrywką. Stek po wstępnym przypieczeniu kroimy dosyć cienko w paski. Warzyw nie staramy się przepiec, żeby były dosyć kruche. Ustawiamy garnuszek, do którego nalewamy sosu teriyaki robionego przez nas, który będzie pokazywany w następnym odcinku. Podgrzewamy go lekko i karmelizujemy. Mięso leciutko podsmażamy, żeby lekko surową strukturę zachowało, wtedy będzie dużo lepsze i nam nie stwardnieje. Jeszcze raz solimy, pieprzymy. Dodajemy troszeczkę masła czosnkowego.
Sos teriyaki zaczął wrzeć. Dodajemy mięso. Wrzucamy warzywa. Staramy się trochę skarmelizować sos, ponieważ w sosie jest dosyć duża zawartość miodu i melasy z cukru trzcinowego. Przed wydaniem kładziemy mięso z sosem na stół. Lekko jeszcze odparowujemy. Posypujemy serem, najlepiej mozzarellą, żeby się szybko stopiła. I powoli wydajemy danie. Proszę, panie kamerzysto, proszę tu do mnie, proszę do mnie. Proszę spróbować, usiąść sobie spokojnie. Dziękujemy, pozdrawiamy, do następnego odcinka. Cześć.
Dzięki. Super.
Co?
Zajebiście.
Może być?
Wyłączę, czekaj.
To wiesz, no będzie to coraz lepiej z każdym tym, bo będziesz człowiek wprawy łapał, nie? A to nie ma najmniejsze znaczenia.
Jest super. Philly cheese steak jest genialny.
Firma dadsstuds szyje też ubranka i robi przeróbki Vintage People from <clears throat> Williamsburg w połączeniu z myślą Indian Hopi, którzy podróżują w niebieskich przestrzeniach. Orion się wam kłania i koledzy z Oriona też. Jestem leniwy, chciwy, nieuczciwy, ni szlachcic, ni cham, ale jeszcze coś z siebie wam dam.